Witam Państwa serdecznie. Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych w dzisiejszym nagraniu. siedem spółek w korekcie, na które warto zwrócić uwagę. ARG Games, wyjście powyżej dwa trzydzieści cztery generuje sygnał kupna ze stop lossem na dwa piętnaście. Od ceny trzysta dwadzieścia w korekcie znajduje się Budimex, wyjście powyżej poziomu dwieście sześćdziesiąt pięć pięćdziesiąt siedem daje nam sygnał kupna ze stop lossem na dwieście trzydzieści osiem. Kolejny kandydat to Ciech. Wyjście powyżej trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt jeden generuje sygnał kupna ze stop lossem na poziomie trzydzieści pięć dwadzieścia trzy. M L System sygnał kupna sto trzy pięćdziesiąt dziewięć ze stop lossem dziewięćdziesiąt osiem osiemdziesiąt. Jeżeli P D Z zamknie miesiąc powyżej siedemdziesiąt trzy grosze, to mamy sygnał kupna ze stop lossem na sześćdziesiąt siedem groszy. Wyjście powyżej dwieście dziewięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt dwa generuje sygnał kupna ze stop lossem na poziomie dwieście siedemdziesiąt dziewięć. I ostatni w naszym zestawieniu Satis. Wyjście powyżej jeden dwadzieścia sześć generuje sygnał kupna ze stop lossem na poziomie jeden zero trzy. Wszystkie zaprezentowane spółki spełniają kryterium płynności, średni dzienny obrót trzysta tysięcy złotych z ostatniego miesiąca. Takich spółek na polskiej giełdzie jest sto trzydzieści dziewięć. Dobra analiza to krótka analiza. Odpowiedź prawidłowa na ostatnio zadane pytanie to B. I kolejne pytanie z cyklu Sprawdź swoją wiedzę. I na zakończenie motto dnia, jeśli wiemy, czego szukać na wykresie, to handel na giełdzie nie jest trudnym zadaniem. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.